Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi Was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan.
Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie filmu otrzymasz darmowe trzy dni premium. I ładnie nie będę, tu się, tu się, tu z mordą się już nic nie zrobi.
Ładniej nie będzie. Poszło.
Siemaneczko, witam was serdecznie na kanale Między Seriami, w naszym kolejnym odcinku, w naszych podróżach kulinarnych. Dzisiaj ponownie odwiedzamy stolicę, ale nie z byle jakiego powodu, bo dzisiaj polski klasyczny fast food, czyli...
Zapiekanka.
Tak jest.
Wjechaliśmy do Warszawy na zapiekanki z pół metra cięte. Kuba, przypomnij mi, jaka jest ocena na goglach?
cztery i dziewięć.
Czyli grubo jest.
Czyli grubo. cztery i dziewięć, czyli jest grubo. Słuchajcie, e, można tutaj zjeść zapiekaneczkę z pół metra ciętą.
Znaczy, no nie wiem, czego zapiekane, czy bardziej zapiekane, bo to już z, właśnie z metra cięte.
No, pół me-, możesz zjeść półmetrową, możesz zjeść dwadzieścia pięć centów. E, możesz również zjeść udka z rożna, ziemniaka z pieca, pieczywo czosnkowe, no taki ze-, zestawik dla, dla dziecka i tak dalej, i tak dalej.
O. Czyli taki obiadek możesz sobie tutaj oprócz zapiekanki przyserwować.
Dokładnie.
Wybór zapiekanek, jak widzimy, jest mocny. Ja już wiem chyba, co zjem.
Którą bierzesz?
Jalapeno.
Jalapeno. Poczekaj, rukola, szarpana. A szarpana to jest bagietka, masło, pieczara, cheddar, mozzarella, szarpane udko z... O, szarpanym udkiem z rożna jest.
Która?
Szarpana.
A można zmienić? Jalapeno. Ja chciałem tą, ale teraz jak z tymi łódkami wyjechałeś, to
Nie, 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 ty wybrałeś to, musisz wziąć tą. Ja biorę szarpaną.
konwencja tego programu mnie załamuje. Teraz będę się dłużej zastanawiał.
Ja biorę szarpaną. Kuba, dla ciebie?
A ja to wezmę, nie wiem, jaka szynka jeszcze.
Szynka, pieczarka.
Może być szynka pieczarka.
Jalapeno też?
Albo serowa, serowa.
Masz góralską dobrą, o.
A góralska z czym jest? Z żurawiną, to nie, z oscypkiem, to ja nie.
Bagietka, masło, pieczarki, cheddar, mozzarella, oscypek, żurawina.
Która, Kubuś?
No, niech będzie ta jalapeno w sumie.
Też jalapeno wolisz?
Też jalapeno?
Przepalaj nas obydwu.
A ty też bierzesz jednak jalapeno?
Też jalapeno.
A, bo nie można zmienić.
No, ale też nie możesz zmienić.
Dobra, to może być góralska. No to niech będzie ta góralska.
Musisz mieć po, po, podwójnie ostrą.
Dobra.
<laughs>
Dobra, to poprosimy tak. Ja biorę, ja małą chcę.
No też mało.
Yy, małą, trzy małe.
Trzy małe.
I to będzie tak. Szarpana, jalapeno i góralska.
Dobrze, tylko teraz tak, szarpana, tu mamy sosy do wyboru na, na karteczce. Tu, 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 tu nasze.
O, gdzie, gdzie, o.
Czosnkowo robimy sami, ostry robimy sami, z papryk pieczonych, ketchup Heinza, reszta tradycyjna.
I to mi się podoba, bo jest ostry, jest sos bardzo ostry.
Tak. No bardzo ostry to jest taki klasyczny znany.
Nie trzeba pytać, czy sos ostry jest ostry.
Nie trzeba pytać, czy sos ostry jest ostry.
Ostry jest, ostry jest. Z papryk pieczony taki przez nas, z habanero, z papryk, z cebulka, czosnek.
Tu, znaczy...
A jest jeszcze sos serowy.
A którzy, które państwo robią sami?
No ja to czosnkowy i ten ostry. Robimy sami.
To ja poproszę te swoje roboty.
Dobra. Czy do szarpanej?
Do szarpanej będzie ostry, ale tak nie za dużo tego sosu,
Do jalapeno.
Dobra.
dobra?
I to wszystko.
Chyba wszystko.
pięćdziesiąt trzy złote.
To, to, to.
Tego nie nagrywaj, że karta.
Tak.
Jestem zwolennikiem płatności gotówką, ale niestety
Proszę bardzo.
Nie zawsze jest w podręku, nie?
nie zawsze jest... Do...
Yy, z terminala potwierdzenie?
Dokładnie.
Życzy pan?
Nie, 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 nie.
Dobra, tutaj paragonik.
Generalnie tutaj to jest mega miejscóweczka, no.
A powiedz mi, czy ja się nie mylę?
O...
Nie, czy tutaj gdzieś Tomek na rękę nie walczył?
Kto?
Tomek zabetonowany. Nie, nie ta część Warszawy.
Nie, to my nie w tej części Warszawy jesteśmy.
Krzesełeczka, wszystko jest, super.
A, krzesełeczka, spalec, zbite, kurczę.
No. Pa, pan powiedział, że może muzykę puścić jaką się chce, to też jest piękna opcja.
Na życzenie.
Na życzenie muzyka.
Miejsce na rowery, zobacz.
Ekstra miejsce, żeby przyjść na pewno z dzieciakami, bo jest bezpiecznie. Nie, jest, nie ma ryzyka, że ci wybiegną na drogę. Możesz sobie tutaj usiąść.
Tak. Troszkę ciężko znaleźć to miejsce samochodem, ponieważ samochodem prowadzi nas tutaj tylko do parkingów. No nie, na te parkingi tam z tyłu trzeba objechać. Samochód najlepiej zostawić na C P N-ie ee, i przyjść sobie tutaj. Tutaj widzimy te, to blokowisko, sorry, że ci przerywam, z tyłu, no nie? To tu jest fajne miejsce, przyjść sobie, kurczę, na, na wieczór posiedzieć.
No, piękna sprawa, tak jak mówisz, jest takie miejsce, że możesz sobie tak naprawdę piwko wypić, usiąść sobie.
Tak.
Nie wiem, czy jest sprzedaż alkoholu.
Nie wiem, nie, jest?
Jest? O, no to jest zarąbiste miejsce.
To kurczę, to, to jest mega.
Przychillować sobie, tak.
Jeszcze jakby był telewizorek, jakiś mecz.
I co chcieć więcej?
Zobacz, jak jesteś odgrodzony fajnie od ulicy.
Jeszcze do tego dobra, porządna zapiekanka i żyć nie umierać.
Tak. A przychodzi karlica do ginekologa i mówi tak, panie doktorze, coś mnie tam mówi, piecze i uwiera, no nie? Usiadła na ten fotel, rozłożyła nogi. Nic tu nie widzę, no nie? To wiesz, za trzy dni taki ostry deszcz, no nie, karlica przychodzi. E, znowu do niego mówi, panie doktorze, no cały czas mnie coś tam uwiera i piecze, no nie? Szczypie, piecze, uwiera. Mówi tak, patrzy, patrzy na nią, no nie? Pani siada na fotel, nie? Siadła na fotel, popatrzył. Mówi, pani przebiegnie się tu po, w koło fotela. Ona się przebiegła, mówi, pani siada jeszcze raz. Usiadła, wziął coś tam, nożyczki, no nie, coś tam. Ciachnął, dotknął, związał, przewiązał. Ona tak wstała, mówi, panie doktorze, elegancko, co pan zrobił? Kalosze pani skróciłem.
<laughs> Kurwa. Nieemisyjny kanał. <laughs> Wiesz, gdzie, gdzie dobry odcinek między seriami był najlepszy robiony? Ty nie miałeś okazji. W Łazi. <laughs> Byliśmy, kurwa, człowiek, siedzimy tam we dwóch, stół, stół taki wielki biały obrus, a, no jakieś regionalne coś tam rzeczy. No, Będzie, tam zabierze wam, no pokazuję wam, jak to się na Warmii gotuje, zajeżdżamy po schabowym, <laughs> z kartoflami.
Nie, nie było kartofli.
A może ogórka jeszcze do tego?
Były ogórki.
No ja poproszę.
Były zwykłe kiszone.
<laughs> Zwykłe kiszone ogórki były, kurwa.
I schabowe.
No z Władzia przyjechać trzy godziny tam.
I Władzia pokazywała jak na akordeonie.
<laughs> No wyobraź sobie tak, my we dwóch siedzimy przy stole, schabowe jemy.
Generalnie to miała być pokazana domowa kuchnia warmińska.
Warmińska.
Zajeżdżamy, godzina dwudziesta, ciemno, przez jakieś pola jechaliśmy. Wjeżdżamy do kobitki, a kobitka kładzie na stół schabowe i ogórki.
No.
Ja mówię, to ta warmińska, to taka kuchnia.
O, no. A potem my jemy, to nie wiemy, taka niezręczna sytuacja, się na jedno drugiego patrzymy.
Ja wpadłem, ty.
Nagle akordeon wyjeżdża i, i, i muzyka, kurwa. A my tam siedzimy tak we dwóch i wiesz, to, no fajnie, no. Dziękujemy, do widzenia. Nie poszło to nigdy na kanale.
Nie, nie, to gdzie? To,
Za grube by to było.
Niemisyjne?
znaczy, to chodzi o to, że to nie była warmińska kuchnia, tylko były nasmażone schabowe, no.
No tak, wiesz jak to wyglądało tak, nasmażone kotletów na stole. Miał, miał być odcinek, testujemy kuchnię warmińską, a wyglądało to tak. Dwóch reżyserów przyjechało, my we dwóch przy stole, kotlety nasmażone, ogórki. A gdzie masz? A ty tam masz, dobra.
Tak, to poczekajcie, przebite najpierw zrobię.
Ta z szarpanym dobrze wygląda, powiem wam.
Dobrze, ale to chyba. Dobra, jedziemy.
Ta z szarpanym bardzo dobrze wygląda.
Tak. Dobrze, dobrze, ale powiem ci, że moja też wygląda bardzo dobrze, bo na pierwszy rzut oka zobaczcie, że nie masz tego zwykłego takiego salami, że tak powiem, biedronkowego, tylko widać, że to jest dobrej jakości wędlina.
A ja coś jeszcze powiem. Ja spróbowałem, spróbowałem sosu. Sos jest wykrzywia gębę.
Ostry?
Ostry. Bynajmniej dla mnie, no ja to jestem, ja to jestem słaby w tych sosach, nie?
Kurwa, jeszcze wziąłem z jalapeno.
No i co powiesz? Ostra?
Poczekaj, daj jeszcze dziabnąć.
Ja próbuję swoje.
O.
Mm.
W środku miękka, na zewnątrz chrupiąca. Na pewno składniki to nie są jakieś pierwsze, lepsze, pierwsze, lepsze produkty dyskontowe. Czuć, że ta pieczarka jest pieczarką, a salami jest naprawdę wysokiej klasy i to przy pierwszym gry, gry, ugryzieniu czuć.
Zobacz, ile mam kurczaczka nałożonego.
To jest łódko.
Mm? Tak.
To jest łódko. Sos czosnkowy, rewelacja. Sos ostry jest pikantny, ale nie jest jakiś taki turbo ostry.
Nie jest bardzo ostry. Myślałem, że będzie bardziej. I jest naprawdę bardzo dobry.
Pamiętajcie, że to jest mała wersja. Jest jeszcze jest dostępna ta największa, pół, pół, pół metra cięta, tak? Pół metra cięta. My wzięliśmy małą z tego względu, że już to jest trzeci lokal, który dzisiaj jemy, a nie chcemy wyrzucać, chcemy wszystko zmieścić. Jak widać zresztą mieści się wszystko. Czasami to niedobrze. I też nie jest zapchana składnikami. Ja na przykład nie lubię, jak jest tak napierdzielone, że aż jest ta warstwa taka, w którą się nie możesz przegryźć.
I kurczaczek z zapiekaneczki. Świeży.
Ja pierwszy raz w ogóle się spotkałem, żeby było, że była zapiekanka z yy, kurczakiem z rożna. Możemy tak powiedzieć, bo to jest z udku z kurczaka, tak?
Mhm.
Nie spotkałem jeszcze takiej wersji zapiekanki, jak żyję. Nie chciałbym popełnić błędu, ale jak pamiętasz, my, my tą, mm, my to rodzaj salami mieliśmy u wujka Paulo. On nam mówi, jak to się nazywa.
Mhm.
Nie chciałbym się wygłupić, nie chciałbym pomylić. Bo jak powiedziałem, nie jesteśmy krytykami kulinarnymi, tylko po prostu żartuchami, więc nie wszyscy, na wszystkim się musimy znać. Ale jakbyście dali znać w komentarzach, jak się to nazywa, będę wdzięczny.
Powiem wam, że jadłem sporo zapiekanek i ta robi robotę. Naprawdę.
To bardzo robi robotę, no.
I powiem ci, i teraz wiem, za co te pięć gwiazdek poszło. Zapiekanka jest świeża, dobra, ostra, bo taka miała być, z sosem ostrym i chrupiąca.
I, chru i chrupiąca przede wszystkim.
Ja jestem ciekawy, skoro to jest sos ostry, jak smakuje bardzo ostry.
Jeżeli chodzi o ostrość, to taką ostrość, jaką mają w K F C na przykład. Czyli to nie jest bardzo ostre, delikatnie pikantne.
To jest takie, jakie powinno być.
Mm. I ser. Czuję, że jesz ser, a nie wyrób seropodobny, bo to, to jest przy wszystkich zapiekankach moim zdaniem problem.
Tak.
Jeżeli masz ten wyrób seropodobny, jest to wyczuwalne, jest takie mdłe, a tutaj czuć, że jest to prawdziwy ser. Także mamy, panie właściciel, skąd pomysł na takie miejsce w Warszawie?
E, No na dobrą sprawę to mąż wpadł na taki pomysł. Tutaj obok prowadził kiedyś pierogarnię i tam też miał zapiekanki.
Mhm.
Te zapiekanki mu bardzo dobrze schodziły i stwierdziliśmy, że to w sumie taki nasz polski produkt. Za dużo tutaj tego nie ma w okolicy, bo zapiekanek to zazwyczaj jakieś kebaby czy jakieś takie rzeczy, a zapiekanki to jednak takie nasze polskie.
Nie ma. Mhm.
I stwierdziliśmy, spróbujemy, zobaczymy.
Dziwnie o to pytać, bo nam bardzo smakuje, to, to raczej my powinniśmy się wypowiedzieć w tej, w tej kwestii, ale co jest tym sukcesem waszym? Czemu to jest tak pyszne, czemu to jest tak dobre? Co wy tutaj robicie z tym?
E, No myślę, że dużo to jest naszej pracy po prostu, bo staramy się sami wszystko dopilnowywać, pilnować, sami robimy pieczarki, e, pieczywo sprowadzamy też specjalnie tutaj dla nas i nie sądzę, żeby ktoś w Warszawie jeszcze z tego miejsca brał pieczywo. E, Sery sami trzemy, sami też je mieszamy, to, to, to nie są takie jakby gotowe, e, już zmielone, bo te zmielone to zazwyczaj są z mąką ziemniaczaną i tak dalej, więc to też tak nie do końca.
Ser czuć, że jest. Mhm. Tak.
I no właśnie, no dużo serca po prostu i naszego pilnowania, żeby było tak jak trzeba.
Mhm. Ale widzicie, że wraca taki trend w Polsce na zapiekanki, czy, czy, czy te kebaby tak gdzieś odchodzą, czy jednak, czy jednak cały czas polski klient wybiera, wybiera raczej tego kebaba, zapiekanki gdzieś tam przy okazji?
E, wie pan, no to trudno mi powiedzieć. Na pewno, na pewno dalej ten kebab jest przodujący, no bo to jednak jest tanie jedzenie, takie bardziej sycące. Zapiekanka to jest bardziej traktowana jako przekąska niż jako danie obiadowe.
Mhm.
No ale tutaj jak się weźmie taką półmetrową, to idzie się naprawdę tym najeść.
<laughs>
Nie, bardzo pyszne, tak.
Ale czuć, że ser nie jest taki, ten ser podobny got, got, gotowiec taki.
Nie jest mdły, to mdłość taką od razu się wyczuwa, że jest ten wyrób seropodobny.
E, No tak, no my sami te sery bierzemy, bo tam mamy i mozzarellę, i cheddara, pieczarki też nie z puszki, tylko sami je trzemy, smażymy na masełku, bułki też masełkiem bierzemy,
No, jest różnica.
Mhm.
traktujemy, więc to naprawdę no, we wszystko wkładamy kawał serducha.
Rewelacja, naprawdę rewelacja. Czapki z góry.
Bardzo się cieszę, dziękuję.
A jeszcze się zapytam tak, y, latem czynne, no bo tu widzimy ogródek fajny i tak dalej, a zimą?
E, No zimą też e, staramy się być czynni. E, W zeszłym se- w pierwszy sezon to byliśmy tylko letni, potem byliśmy już jakby od zeszłego roku jesteśmy czynni cały rok aż do dzisiaj. E, Zabudowujemy się takimi namiotami, w środku grzejemy, więc też można przyjść, usiąść.
Czyli to jest wszystko tu zimą zabudowane?
E, No większość, tutaj mamy tak ścianę postawioną, tam taki kwadrat duży, też zimą organizowaliśmy karaoke, nawet Sylwestra organizowaliśmy do trzeciej w nocy,
Aha.
O.
tutaj byliśmy.
O.
E, Muzyka leciała, poczęstunek z szampana, ładne dekoracje, też imprezy urodzinowe organizujemy, integracyjne też czasami się staramy, więc no właściwie no jest dużo miejsca i staramy się to wykorzystać w jak
No to fajnie, kurczę.
Miejsce fantastyczne.
największym potencjale.
Miejsce naprawdę piękne i
Tak, fajne miejsce.
<laughs> Bardzo mi
zresztą w Warszawie znaleźć coś takiego to też sztuka.
E, No to prawda, to prawda. No ja tak z ciekawostek powiem, że tutaj jak wchodziliśmy, to dwa takie kontenery różnych jakichś śmieci, krzaków, bo tu krzaki to były wyższe niż w Kanowie dosłownie.
Hmm.
I tą trawę też sami sadziliśmy, tutaj kilka ton piachu wysypaliśmy, żeby wyrównać ten teren. I tą trawę to właściwie całą na czworaka z pięć razy przeleciała.
Pięknie.
A dwadzieścia pięć ton piachu dokładnie tu wysypaliśmy.
Pięknie. Gratulacje jeszcze raz, fantastyczne miejsce.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Miło nam było gościć.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
<laughs> Mi również było miło gościć Państwa.